Chwałę Trójcy Świętej i cześć Tuleckiej Pani przeżywamy nasz wielki odpust pod hasłem Z Maryją w nowe czasy. Serdecznie witam Ekscelencję księdza biskupa Zdzisława Fortuniaka, świadka i ceremoniarza historycznej koronacji papieskiej 2 września 1979 roku i dzisiaj obecnego wśród nas, za co całym sercem dziękuję w imieniu wszystkich tu zgromadzonych i w imieniu wszystkich pokoleń na tym świętym miejscu czczących Panią Tulecką. Witam serdecznie współkoncelebransów, kapłanów spowiedników, księży diakonów, kleryków, osoby życia konsekrowanego. Witam Was wszystkich, kochani pielgrzymi i parafianie przybyli w grupach zorganizowanych, szczególnie przybyłych pieszo oraz indywidualnych pielgrzymów. Wpatrujmy się w oblicze naszej Matki, która nas zaprosiła, obecnie spogląda na każdego, wsłuchuje się w przyniesione podziękowania oraz prośby i wstawia się za nami, abyśmy mogli zyskać odpust zupełny. Kochani parafianie i pielgrzymi, przyjaciele naszego sanktuarium, tę mszę świętą sprawujemy przewodniczący ksiądz biskup Zdzisław w intencji parafian i pielgrzymów. Ja sprawuję za Natalię Ratajską z okazji 90. urodzin z podziękowaniem za otrzymane łaski, a z prośbą o dalsze zdrowie i Boże błogosławieństwo dla rodziny, intencja od chrześniaków Kingi i Ryszarda z rodzinami. Ksiądz Marek Matyba za Asię i Marka z okazji 35. rocznicy ślubu z podziękowaniem za otrzymane łaski, a z prośbą o zdrowie, Boże błogosławieństwo i opiekę Tuleckiej Pani. Ksiądz Artur Filipiak z prośbą o uzdrowienie Asi, potrzebne łaski dla całej rodziny. Ksiądz Jan Markowski w intencjach pielgrzymów z parafii Świętego Andrzeja Boboli oraz wszystkich parafian. Ksiądz Karol Maciejak w intencji parafian, szczególnie siódmą rocznicę ślubu Katarzyny i Mariusza. Ksiądz Mieczysław Urbaniak za świętej pamięci księdza profesora Mariana Pąkę. Pozostali kapłani w własnych intencjach.